Challenge accepted.
Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT, witam was serdecznie na moim kanale. Kolejny materiał z World of Tanks i kolejna bitwa w moim wykonaniu. Kontynuujemy przygodę z Challenge Accepted, czyli Mikutowe misje piętnaste na Chimerkę. Było już o aliantach, było już o bloku, więc teraz pora na pozostałe dwie nacje. Wybrałem, wybrałem Unię. Unia, czyli Chiń, Chińczycy oraz Rosjanie łączą siłę. Co trzeba zrobić, żeby wykonać tę misję z wyróżnieniem i w ogóle, żeby ją wykonać? Aby zdobyć zaliczenie tej misji, musicie zadać dziesięć tysięcy obrażeń, a dokładnie zadać, otrzymać oraz zablokować dziesięć tysięcy obrażeń. A żeby wpadło jeszcze z wyróżnieniem, dodatkowo musicie zadać dwadzieścia procent wszystkich obrażeń waszej drużyny. Wcześniej zanim ta misja została znerfiona, bo została znerfiona, było to odpowiednio dwanaście tysięcy otrzymanych i kombinowanych obrażeń oraz dwadzieścia pięć procent całości waszej drużyny, więc fajnie, że W G się na tym pochyliło. Jaki pojazd wybrałem do tej misji? Oczywiście jeden, jedyny pojazd słuszny, który obecnie chyba jest, jeśli chodzi o czołgi ciężkie, jeśli chodzi o te dwie nacje, czyli ruskie i Chińczycy. Obiekt dwa siedem siedem. Idioto odporny pojazd wręcz, który naprawdę robi siekę, nawet jeśli nic nie robicie. Jak widzicie, jestem tu w plutonie z Argonautką, która mi tu dzielnie wspomagała. No i zacząłem sobie oczywiście agresywnie, mapa Lakeville, agresywny wjazd do miasta i będę czekał na pierwszych e, chętnych, którzy będą, którzy będą chcieli wjechać pod moją lufę. Już mam jeden strzał trafiony w T czterdzieści dziewięć, który e, tutaj oczywiście bardzo e, pięknie tą bułeczkę przyjął. Na razie szukam kolejnych celów, ale nic się nie pojawia. Dopiero teraz z tyłu zobaczyłem, że no robi się grubo w mieście, więc zaraz trzeba dupeczkę obrócić i wykonywać swoją robotę. I za chwilkę, zaraz wam powiem w ogóle o całych statystykach tego pojazdu, ale za chwilkę będzie bardzo ciekawy strzał, który na pewno mocno się przyczynił do tego, że ta misja mi wpadła. Oczywiście tam, gdzie stoi ten, ten, ten medzi, dlatego mam teraz spota. Póki jeszcze chłopaki nie wyjechali, próbuję coś, coś wcelować sobie tutaj na ten przejazd, ale teraz szybki obrót i zaczynamy przygodę od czego? Od, na, chyba jeszcze tu się skupię na tego cztery cztery dziewięć, ale ten zaraz wyparuje prawdopodobnie dokładnie. Bat Chatillon go kończy. Ja się teraz szybko obracam, wyjeżdżam sobie i siódmy i Amoraczek za dwa czterysta. I tu już wiedziałem, że mam szansę tę misję wykonać. I teraz szybkie podsumowanie, co my tu mamy na tym pojeździe, póki teraz się akcja toczy. Jak widzicie, będę teraz się oklepywał z tym obiektem siedemset pięć plus paroma innymi pojazdami. Oczywiście jestem załadowany pod korek goldem, ale jeśli ktoś robi takie misje, to wiadomo, zawsze tak sobie mniej więcej swoje, <laughs> swoje e, albo swoją amunicję rozdzieli. Nie żałowałem kasy, nie, nie żałowałem kredytów, chciałem tą misję po prostu zrobić, więc stwierdziłem, że a, walę to e, po, po koreczek gold i jedziemy z tematem. Noob, bo noob, ale misja, tutaj spoiler, zaliczona. Co mamy na tym pojeździe, co go wyróżnia? Pier-, przede wszystkim armata, armata sto trzydzieści milimetrów, damage na tym, na tym działku, dziale, przepraszam, bo działko są lotnicze, na tym dziale czterysta dziewięćdziesiąt obrażeń na P P kach oraz na hitach, bo to są o, o, To jest amunicja premium. Penetracja odpowiednio dwieście sześćdziesiąt pięć i trzysta czterdzieści, więc chyba się nie widzicie, nie dziwicie, dlaczego sobie te hity wybrałem. Z drugiej strony ja osobiście hitów nie trafię, ponieważ no niestety trzeba trafić po pierwsze w czołg. Teraz ja bym chciał strzelić w tego osiemset pięć przez murek. Murek by ten, poja-, ten, ten pocisk zatr-, zatrzymał. A po drugie, no trzeba w miarę też celować w miarę płaskie części tego pojazdu, bo na przykład w gąski wam ten pocisk nie wejdzie, ani, ani w inne jakieś takie bardziej skontowane miejsca też może się odbić, mimo że przy takiej dużej penetracji. Widzimy tutaj Argo mnie dzielnie wspomaga, już tutaj obiekt zszedł, ja cały czas tutaj się czaję przy tym, przy tym, w tym narożniku, żeby cokolwiek zrobić. Teraz ten siedemset pięć wyjeżdża, dobijam sobie go za marne trzydzieści siedem, ale wolałem lufę dobić, ale teraz się pojawia Conqueror, który będzie tutaj na pewno chętnie przyjmował moje strzały. Sam oczywiście też do mnie napierdziela, Amoraczek bardzo często pada na tym pojeździe. Teraz strzał, jak mówiłem wcześniej, w gąskę. Hity niestety wcale nie są taką dobrą amunicją. Ja osobiście jej nie trawię, ale no nie mam innego wyboru. Teraz próba tutaj kombinowania, żeby ten Conqueror mnie nie strzelił. Po raz kolejny dobicie za marne grosze czołgu. Musiałem, bo niestety tutaj wiadomo, lufa to lufa, nieważne ile ma punktów życia, zawsze trzeba tutaj dbać o to. Conquerorek, kolejny strzał w gąski, niestety odbity, widzicie, to jest, jest trochę skontowany, ja to też trochę źle przymierzyłem. Na szczęście on też się odbija, teraz tańczę trochę tym pojazdem. Mam możliwość podbijania tych pocisków, ponieważ o, teraz, teraz dopiero zobaczyłem dolną płytę odkrytą jak, nie, jak nieboskie stworzenie, więc teraz mogę sobie spokojnie ponapierdzielać tego Conquerora. On po raz kolejny strzela do mnie, no dosyć potężną bułką. Teraz się skupił na czołgach po jego prawej stronie, a, a dokładnie na Argo, dzięki czemu ja mogłem to wykorzystać i za-, zadać mu obrażenia w wysokości trzystu sześćdziesięciu sześciu i dobić ten pojazd. Teraz kwestia dobicia teraz T pięć cztery. Jak widzicie, nie strzelam cały czas przez ten, przez tą e, doniczkę, bo oczywiście pocisk by się na niej zatrzymał. Niestety, w momencie, kiedy oddałem strzał, T pięć cztery chyba wyczuła to i <laughs> wyjechała do przodu. E, niestety Argo też w tym momencie padła, popada W Z, ale T pięć cztery jest dobita. Teraz ja się szybko skupiam jeszcze na tym T sześćdziesiąt dwa A i pora wracać do bazy. Teraz czekamy, gdzie ten pojazd. Widziałem teraz S T R V, a do niego wolałem oddać strzał za pięćset czterdzieści pięć. Mam już pięć tysięcy czterysta obrażeń, tysiąc czterysta zablokowanych, więc powolutku się zbliżam. Kombinowanego siedem tysięcy siedemset, więc powolutku się zbliżam do tej war-, wartości, do której chcę. Tutaj jeszcze chwilę polowałem na tego T sześćdziesiąt dwa A, ale widziałem już, że no nasza baza powolutku się tutaj składa, więc, e, chyba sobie teraz w tym momencie odpuszczę ten czołg średni i dokładnie w tym momencie to robię i wracam do bazy bronić naszego kapa. W tym momencie też pomyślałem sobie, dobra, walić tą misję, trzeba tą, trzeba tą bazę obronić, może też tam jeszcze przy okazji poodbija, może coś tam jeszcze pozadaję, ponieważ tam kilka pojazdów się pojawiło na tej bazie, więc może się uda przy okazji obronić bazę, a do tego jeszcze, e, zrobić właśnie wspomnianą misję. Nie mówiłem wam jeszcze o pancerzu tego pojazdu. E, wieżyczka dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia cztery i osiemdziesiąt, gruby kawał stali, pancerz kadłuba sto czterdzieści, sto dwanaście i pięćdziesiąt. Prędkość do przodu to jest ciekawe, pięćdziesiąt pięć na godzinę, do tyłu piętnaście, dlatego co mi, to mi daje właśnie możliwość szybkiego powrotu do bazy i za chwilkę będzie próba obrony Częstochowy. Jak widzimy, tam były przynajmniej trzy pojazdy, dwa są na kapie.
Więc teraz, który się pierwszy pojawi, wyjeżdżam, jest Conqueror, niestety musiałem bardzo mocno wyjechać, depresja na tym pojeździe woła o depresję dosłownie. E, opuszczanie działa minus sześć stopni, to jest praktycznie nic, ale to wystarczyło, żeby tego Conquerora pokarać i lekko zdekapować bazę. Po raz kolejny strzał, tym razem do, powiedzmy w dolną płytę, ale weszło tak jak, jak chciałem. Za czterysta trzydzieści pięć. Po prawej stronie mnie teraz objeżdża A M X, na, na nim się skupiłem, szybki strzał w boczek tego lajcika, no i teraz tylko kwestia, czy on do mnie wiedzie, czy nie. Próba tutaj jakiegoś wycofania się, jak widzimy, chyba się pestki skończyły panu Francuzowi, nie, jeszcze jedną oddał, ale w momencie, kiedy zjeżdżał, więc tutaj miało prawo nie wejść. Teraz szybki wyjazd, próba strzału Conquerora, niestety Arta cały czas żyje, na szczęście dobijają mi tego A M X-a, a dokładnie Obi dwa pięć siedem, na, na co ja się mogę teraz skupić na tym Conquerorze. On teraz w momencie strzelił, ja teraz mogę po prostu wyjechać i dać mu bułkę w bok. Niestety to trochę się zawahałem, trochę mnie trochę kosztowało to niestety czasu, dlatego też nie przebiłem się, ponieważ strzeliłem tuż pod jego wieżą, gdzie ma dosyć twardy pancerz. Z tyłu mam jeszcze dwa lighty, które mnie tu dzielnie wspierają i powolutku, jak zobaczyłem na liczniku, po raz kolejny strzał w ogóle z dupy, nie wiem w ogóle go, po co go oddałem, był w ogóle niepotrzebny, ale tutaj widzę chyba już trochę panika się wdała. Cały czas miałem myśl, że Arta tutaj na mnie celuje i pewnie zaraz dostanę bułeczkę. Na szczęście chłopaki sobie zdjęli tego Conquerora, a ja mogę się skupić spokojnie na tym Emilku. I w tym momencie pomyślałem sobie, brakuje mi trzystu damage'a, nie całego, dwieście dwadzieścia, więc wjeżdżam sobie na, na pałę. Mam nadzieję, że Emil ode mnie się odbije przynajmniej, a jak nie, to zawsze mogę ten jeden damage zadać i wtedy będę miał tą misję wykonaną. Co w tym momencie robię? Niech sobie strzeli. Odbił się, udało się zablokować, a dokładnie na gąskę. Jeszcze jeden strzał próbowałem przyjąć od niego, ale stwierdziłem sobie, a walić to, bronimy bazę, dobijamy sobie Emilka i już yy, troszeczkę z grubszym zapasem mam, e, mam tą misję wykonaną. No, trzeba jeszcze zrobić oczywiście tą misję na, z wyróżnieniem, co się, się uda, to się zaraz przekonacie. E, Wybrałem tutaj drogę przez bagna, co było moim błędem. Powinienem chyba po prostu zasuwać środkiem i tam właśnie skupić się na, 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 na dobijaniu wrogów. E, Tutaj jeszcze dwóch kolegów z miasta dojeżdża, też obiekta zresztą dwa pięć siedem, obaj Plutonik, nie, nie, nie Plutonik, są po prostu w innych plutonach, ale razem dzielnie tam walczą. U przeciwników zostały jeszcze koły, został S T R V, no i wspomniana Artka, która gdzieś tam się jeszcze kitra na prawdopodobnie kwadracie K dwa, tam była chyba widziana ostatni raz. Nasz lajcik już tutaj ruszył po nią dzielnie, a ja powolutku dojeżdżam do miejsca spotkania się z pozostałymi drużynami. Raczej już chyba nie pogram, widzimy już lighty mnie wyprzedzają, lajcik tutaj też robi robotę, Conway już do, dobity przez naszego Batchatiliona zostaje na ogryzkach, S T R V, który tam jeszcze dzielnie walczy, jeszcze zdążył jednego fraga zrobić. No i ta wspomniana Artka, która w tym momencie eksploduje pod strzałem, pod strzałem Jagdtigera. No i sto trójka raczej nie będzie już moim. Liczyłem na ten szósty frag, ale niestety chłopaki mi go nie dali. Szkoda. Właśnie jak napisałem na, na, na czatku, dzięki za szósty frag. Nieważne, misja zrobiona e, na Chimerkę. Czy z wyróżnieniem? Oczywiście tak.
Dla formalności wyniki końcowe wbita pierwsza klasa tylko i wyłącznie. Może jakbym zdobył ten szósty frag, kto wie, może by ta masterka by mi wleciała wreszcie na tym pojeździe. Co nie zmienia faktu, że cały czas tej masterki jeszcze nie mam i staram się ją wbić non-stop, jak tylko mam możliwość zagrania tym pojazdem, a dosyć często nie gram, ponieważ no bardzo się polubiliśmy. Już bez golda, tylko na normalnych pociskach oczywiście. Eee, kilka oznaczeń z łaty dziewięć, tam dwa, trzy, pięć, nie, nieważne. Po prawej stronie miałko niestety, tylko duży kaliber. No jak, jak mówiłem, zabrakło mi tego jednego fraga do Top Guna, też nie mam nic za D K bazy, szkoda, przydałoby się. Na dole, jak widzicie, podsumowanie misji Unia piętnasta, Boska Zbroja ukończona z wyróżnieniem. Dlaczego? W bardzo prosty sposób, zaraz Wam powiem dokładnie, ile zadałem obrażeń i ile to było procent. dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści dwa kredyty brutto, dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem expa na bonusie, tylko i wyłącznie z kontem premium, nie miałem tutaj innych bonusów włączonych. No i dwie obligacje za tą bitwę wpadły, też, też tragedii nie ma. Zadałem obrażeń siedem tysięcy pięćdziesiąt, co mi dało, na przeliczając na czysty exp, tysiąc dwieście sześćdziesiąt punktów. Myślę, że bardzo fajna wartość, liczyłem, że właśnie dlatego wpadnie M K, ale no niestety no, koksy grają na tym pojeździe, więc ciężko zrobić na tym czołgu tą tak zwaną masterkę. A Netka też tutaj ładnie pograła, dwa tysiące siedemset obrażeń, więc dała radę tyle, ile pożyła, <laughs> przynajmniej tyle postrzelała. Ja oczywiście pięć fragów i jak, jak wspomniałem wcześniej, siedem tysięcy obrażeń, co jest ogólną wartością przekraczającą dwadzieścia procent, a dokładnie zrobiłem dwadzieścia osiem procent wszystkich obrażeń, jakie zrobiła moja drużyna, więc normalnie bym to zrobił z wyróżnieniem, ale zabrakłoby mi do obrażeń do podstawowej wersji, ponieważ tam ledwo przekroczyłem dziesięć tysięcy, a powinien mieć przynajmniej tych tysięcy dwanaście, więc dobrze, że ten nerf się pojawił w tych, w tych misjach. Strzeliłem dwadzieścia jeden razy, osiemnaście trafiłem cel, trzynaście przebiło, no niestety słabiutko. Z odległości więcej niż trzysta metrów tysiąc obrażeń, siedem razy otrzymałem trafienie, dwa mnie tylko przebiły, pięć było bez przebicia i troszeczkę splaszów, a dokładnie jeden. dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt obrażeń zablokowanych, więc nawet spoko to wyszło. Jednego wyspotowałem, dziesięciu uszkodziłem, pięciu zniszczyłem, za moją pomocą dziewięć, cztery obrażeń, trzynaście punktów tylko D K P. Myślałem, że będzie trochę więcej, ale po prostu wybrałem nie, nie ten cel, co trzeba, dlatego nie udało mi się zrobić obrońcy. Przejechane prawie trzy tysiące metrów i na czysto, no jak mówiłem, pokorek golda to się przekłada na stratę w wysokości trzydziestu tysięcy. Nie zmienia to faktu, że misję wykonałem i to z wyróżnieniem. Kolejna misja na Chimerkę zrobiona. Zostaje nam jeszcze ostatnia misja, dokładnie ostatnia, o, ostatnia walka dla koalicji i ta misja była robiona na pojeździe T V P, więc mam nadzieję, że niedługo Wam ją pokażę. Jeśli się podobało, łapka w górę, w dół, nieważne. Zostawcie suba, zostawcie komentarz, co tam mogłem zrobić lepiej, co mogłem zrobić źle. Jeśli macie jakieś sugestie, śmiało czujcie się wolni, pisząc je w komentarzach. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć!